Mi się zdaje, że chyba było trzy stacje. Okej, to co, może zostawię trochę tej dziury, takiej wolnej, na jakiegoś backup z UK. Mirek, bo to idzie naprawdę potężnie. <laughs>
Uwaga, Artur.
O, Papa Tango 08, tego głosu to już nie trzeba się przedstawiać. Józef, dobry wieczór, fajności. No i teraz piękny, zacny sygnał <laughs> 5, 9, 10 decybeli, głośno, wyraźnie, już uprzedzam. <laughs> Józef, miło Cię usłyszeć. Proszę, dobry wieczór.
No witam, Artur, również miło mi Ciebie usłyszeć, także bardzo ładnie Cię odbieram. Ja tutaj mam marchewki, to nie podaję, ale na pewno na radiu innym by było 10 decybeli, także idzie to bardzo pięknie i mocno. Także bardzo cieszę się, że Cię słyszę, bo już dawno Cię nie słyszałem.
No jasne, jasne, ale to jest ciekawostka tutaj. <laughs> To jest ciekawostka, że pewne stacje tylko, to wiesz, tutaj w tych turniejach po pierwszej lub trzeciej nutce, tak, rozpoznamy piosenkę. Tutaj dobry wieczór i już wiemy, z kim rozmawiamy. Józeczku, cały czas 9 i powyżej 9 decybeli fajności. Jest z nami Mirek 036, bo jeszcze pewnie grupa stacji, pewnie jakaś grupa jest tutaj na częstotliwości, których ja nie słyszę, aczkolwiek Ciebie odbieram bardzo super 5. 5, 9 i powyżej 9, także czyściutko, piękne audio, Józek, proszę. 1, 2, 4 dla 08.
Słuchaj, Artur, chyba nic nie potrzebujesz, że mi tak słodzisz, bo jak mi ktoś tak słodzi, to raczej coś tam potrzebuje. No ale miejmy nadzieję, że tak nie jest. Ja też Cię odbieram bardzo pięknie. Mirka słyszałem, no wiadomo, Mirek to lokalna stacja, to nie będę, wiesz, się tutaj wypowiadał, tylko się przywitam z Mirkiem. Witam, Mirek, pozdrawiam, miłego wieczoru.
Tak, tak, cześć, dobry wieczór. Ja to mam 4, 4, 5, tak u mnie tak sobie. No, masz też tę stację, nie wiem, kto to było, Maciek? Tak, tak, jeśli mogę skorzystać, to witam serdecznie, Papa Tango 08, z tej strony 26 Oskar Sierra 323 Maciek i Krużewniki Józiu, piątka dziewiątka, piątka dziewiątka. Bardzo się cieszę, słysząc Ciebie tutaj o tej porze.
No witam, Maćku, także również Oskar Sierra 323, bardzo mocno wychodzisz, tak jak podobnie jak Artur. No Artur trochę mocniej, bo widocznie ma inną antenę albo więcej zapłacił, ale Ciebie odbieram tak samo. Bardzo mi miło Was usłyszeć. Pozdrawiam, miłego wieczoru i nie truję.
Dzięki, Józiu, ja dziękuję również Mirkowi za wpuszczenie i możliwość.
Raportu Papa Tango 08. Dobra, ja na standby'u, Mirek do ciebie. Jasne, Maciek, nie ma problemu. Jakoś się tutaj podzielimy tym wszystkim. A Józef, powiedz mi, gdzieś wczoraj byłem chwilę przy radiu, słyszałem gdzieś tam drugą dywizję wołałeś, Michała wołałeś, były warunki na drugą dywizję dzisiaj.
Słuchaj, dzisiaj nie było wielkiej wody, także musimy chyba coś tam zapłacić, to się pojawi ta wielka woda, bo już chyba trzeci dzień czy czwarty nie słyszę wielkiej wody.
No widzisz, no ja tak byłem chwilę, tylko gdzieś tam przy radiu słyszałem akurat jak wołałeś, nie? Jak tu weszłem, wczoraj weszłem, nie? Myślałem, że jakieś warunki sobie tam wołać. No to trudno, to czekaj. Kiedy wczoraj, nie wiem czy wczoraj, czy przedwczoraj byłem tam na 3825, no to tam mógł kocia, tam potęga stacji była ze Stanów. Ale tutaj nikogo z naszych tam nie słyszałem na ten na 425.
No rzeczywiście nie było w ogóle cisza. Michał zresztą Papa Tango 600, on go nie usłyszymy, bo on jeździ na innym aucie, nie? I w tym traku nie ma radia po prostu nowym.
No, coś to słyszałem ostatnio parę dni temu. Coś takiego, czekaj, właśnie nie wiem, chyba na monitorze to mówił, że on nie ma coś tam chyba w jednym samochodzie radia. No, reszta gdzieś tam pewnie w robocie, no tak to bywa. Dobra, to może mikrofon do Artura, może ktoś tam jeszcze do Londynu będzie chciał wywołać tutaj od Polski. No jasne, jasne Mirek, dziękuję. Jeszcze powracając tutaj do Papa Tango 08, aczkolwiek to same komplementy z tego względu, że o tę porę to jest rzadkość takiego sygnału, naprawdę Józef od siebie i czyste, czyste audio i naprawdę no, robi robotę, także tutaj cukierków jak najbardziej nie potrzebuję. <laughs> No, oczywiście, że żartuję. Gdzie to naprawdę rewelacyjnie. Rzadko się zdarza, żeby od ciebie tak głośno było. Tutaj się lekko, lekko tutaj wiesz, wadził, bo były momenty, że na jednym poziomie byłeś z Mirkiem, a to już jest szkoła jazdy. Także Józef, fajności. No, tutaj pozytywnie, cały czas pozytywnie jestem tu zaskoczony. Okej, no dobra, to co tam, tyle ode mnie chyba by było. Są warunki, czekamy na jakieś, nie wiem, polskie stacje lub stacje z Anglii. To cóż, mikrofon nie wiem komu, Mirek chyba do ciebie. Proszę bardzo, 167 Zulu Alfa Mike 036, Grupa 26 Delta Kilo Charlie 124.
No jasne, czekaj, no a gdzie ten twój brat rodzony? Doszedł, nie doszedł?
Nie wiem, nie wiem, nie pytam, jak on ma z tym dojściem, czy on wolno dochodzi, czy szybko dochodzi. Nie wiem. Wiadomość została przesłana, odebrana, ale czy tam dojdzie? <laughs> Mirek, nie wiem.
No tak, no nie, no ostatnio musiałem takie filmiki specjalne wysyłać, nie, w sprawie tego dochodzenia i coś tam się miało dziać, a mówił, że wyszło dobrze. No ale to też nie temat na radio. A może jeszcze zapracowany, bo u was to żadnego tam święta dzisiaj chyba nie ma, nie?
Nie, nie, u nas święta nie ma. Na razie cały czas mamy cały taki tydzień normalny, pracujący. Aczkolwiek Piotrek to, z tego co wiem, to mi zdjęcia wysłał z ogrodził mu, że tak powiem, ogródek w pomidorach i w tych różnych warzywach. No i dzisiaj taki dzień chyba na przetwory, mi się wydaje, bo tam parę zdjęć wysłał, że tam wiesz, przez słoiki to wszystko, wiesz, zalewa i tak dalej. Ale mówię, wiadomość została wysłana. Nie wiem, czy się oderwie od tej roboty, czy przyjdzie, no zobaczymy. No może się pojawi. Także tak to wygląda, Mirek. Okej, no cóż, kurde, warunki niesamowite, fajności. Fajnie się słyszy, bo nawet nie ma tego tła u mnie dzisiaj. Ja dosłownie gdzieś na półtorej S-a. Lekko tam ściągnąłem sobie RFG i na mam komfort dosłownie odsłuchu. Mirek, proszę do siebie.
Tak, u mnie to samo, wiesz, też w miarę czyściutko, fajnie. Sygnały do tego mocno, także jest luksus jak na razie. No wczoraj właśnie tak nie było, wczoraj były w miarę dobre warunki, a tutaj miałem tło takie, wiesz, w propagacji, szumy, radary, to wszystko razem. I już tak fajnie nie było i to wyjątkowo gdzieś tam, wiesz, 5 S mi to stało koło monitora. Na kilku, czyli no praktycznie na wszystkich częstotliwościach. A dzisiaj jest to diametralnie, diametralnie inaczej. No patrzyłem to dopiero na radar, to są faktycznie na czerwono te słupki na słońcu. Ale już to spada teraz na zielono i chyba stąd mamy to otwarcie, że to wiesz, ta aktywność słoneczna spada.